Mikołaj niejedno ma imię i niejedną ma maszynę, w sensie sanie Mikołaja. W związku z tym dzisiaj prezentuję wam Mikołaj po roku w Star Warsach. Siemano, klockowe świry! Witam was w tym dniu, który zwą Wigilią, moi drodzy. Obiecywałem wam, że będzie trochę świątecznych mocków, no i jest! Jeżeli oglądacie mnie od dawna, to pewnie pamiętacie, że tak w, no, w, mia w miarę co roku, bo to różnie bywa, ale w miarę co roku jakieś tam właśnie mocki z Mikołajem w tych okolicach lecą. Raz był to Mikołaj po roku w Rosji, zdecydowanie mój faworyt, a później, chyba dwa lata później, był Mikołaj po roku w Japonii. No i cóż, teraz przyszedł czas na wyjście może z tego naszego świata, z tych naszych krajów, chociaż po roku w Polsce, nie, to by było smutne. Wyjście spoza tych krajów, no i faktycznie rzucenie go w wir kosmosu, jeżeli mogę tak rzec. No i stworzyłem tutaj, moi drodzy, Mikołaj po roku w Star Warsach. Przy czym można by sobie zadać tutaj wiele pytań, czy to naprawdę jest Mikołaj? No bo wiecie, jak mawiała część pierwsza, każda legenda ma swój początek i być może tak naprawdę to nie jest taki klasyczny Mikołaj, a tak naprawdę może to być po prostu postać, która wygląda w tenże sposób i miała na przykład ksywę Mikołaj czy coś, a tak naprawdę brała ona udział w wyścigach podracerów. No bo przecież tutaj tak naprawdę na pierwszy rzut oka widać, o co chodzi, tak? Widać, że to jest podracer e, bardzo specjalnie oczywiście budowany w klimacie, w stylu tych wczesnych podracerów jeszcze z lat dziewięćdziesiątych, tych pierwszych zestawów Lego, gdzie tak, mieliśmy tutaj taką podstaweczkę, zresztą chyba ten nowy też coś takiego miał yy, i to po prostu tak wyglądało. Od początku chciałem właśnie, by to miało taki oto styl tutaj, ale wróćmy jednakże do samej historii. Tak jak mówiłem, tutaj jest Mikołaj, jest typo i być może on po prostu brał udział w podrace'ach, być może faktycznie był dobrym człowiekiem, tego już się nie dowiemy, bo to wszystko działo się dawno, dawno temu w odległej galaktyce, więc jakby już, jeżeli tego nie spisał Disney w książkach, to możemy nie mieć tutaj jakby dowodów. Co tutaj się, moi drodzy, dzieje? Tak jest, ciało z Looney Tunes, czyli hełm z Ninjago, a główka ze Spidermana. Wow, co to w ogóle za crossover? No przyznacie, istnie kosmiczny, zupełnie jak na Gwiezdne Wojny przystało. Natomiast tak jak mówię, to jest jakiś być może zwykły typas i, i, i tyle. Natomiast ma on tutaj silnik, jak widzicie, no wiadomo jest, że przypominają one renifery, bo tak też miały zrobić. Tutaj wykorzystałem ostrze Ninjago jako właśnie to połączenie tych piorunów, takie co łączyło te dwa silniki. No i drugi tutaj jest identyczny. Tymi rogami mogliśmy sobie trochę jeszcze machlować. Faktycznie, nie powiem, musiałem się, moi drodzy, troszkę nakombinować. To nie było takie proste. Czemu? Głównie temu, że tutaj te elementy z tymi brązowymi, one faktycznie gdyby były normalnie zrobione, to wtedy tu te elementy tak nie pasowały. W związku z tym musiałem je zrobić, aj, odczepiło się. Musiałem je zrobić na tutaj takim elemencie, o, wyglądającym w ten y, sposób i wtedy faktycznie fajnie mi się to kręciło i pozwoliło utrzymać wszelkie proporcje tak jak należy, znaczy żeby renifery były prosto, tutaj by jeszcze tutaj zaczepy były ok, a jak widzicie tu to jest tak naprawdę ściema, bo to się rozłącza, nie trzyma. No co chyba oczywiste, bo ten miecz ma tylko z jednej strony taki chwytak. Połączyłem to w całkiem ciekawy sposób linką ze statku pirackiego z kreatora, jak widzicie tutaj. No i tutaj również mamy ściemę, bo to się w żaden sposób tego nie trzyma. To tutaj jest luźno, no i co tutaj dużo gadać, to ma tylko wyglądać, ale to chyba jest zrobione, można powiedzieć, tak jak Lego to ostatnimi czasy lubi robić sobie zestawy, tak? Czyli ładnie ma wyglądać na półce, ale lepiej nie dotykać, bo jak dotkniesz, to, to zaczyna się sypać i on tutaj takich elementów ma naprawdę wiele. No, ale czy to źle, że ładnie wygląda, się sypie na półce? Tego już dzisiaj oceniać może, wybaczcie, nie będę. Natomiast ja zawsze wolę zabawki bardziej bawialne, ale że to zbudowałem na kilka dni, za kilka dni to znowu leci do klocków na rozbiórkę, no to wiecie. Tutaj takie, można powiedzieć, dziwne elementy, jeżeli chodzi faktycznie o podracery, ale wiecie, no być może to był jakiś bogatszy obywatel i być może chciał sobie po prostu zrobić złocie, a być może tutaj chciał wykorzystywać te ostre elementy, by zaczepiać się o inne podracery, jak to miało chociażby miejsce jak Sebulba z, szczepił się tam w pewnym momencie z Anakinem. No różna taktyka tutaj, prawda, się rządziła. Ja w Star Wars Racer pamiętam, namiętnie się zagrywałem, chociaż dwadzieścia lat temu i pamiętam, że tamtych podracerów było naprawdę sporo. Także tutaj myślę, że taki również by przeszedł. Ma on oczywiście również tutaj i z tyłu worek, być może na łupy, być może na skarby. Tak jak mówię, że to prawdziwy Mikołaj z Gwiezdnych Wojen, tego wam nie powiem, bo sam po prostu nie wiem. Tutaj takie zabudowanie, no faktycznie w jakiś sposób chroni tego Mikołaja. Widzimy tutaj łuki porobione, które kurczę faktycznie gdzieś go przed wypadkiem, gdyby do niego doszło, będą chronić jego ramiona i głowę tu od góry, ale faktycznie nie jest to nie wiadomo jak zabudowany pojazd, co już widać na pierwszy rzut oka. No i tak, moi drodzy, wygląda Mikołaj po roku w Star Wars i mówię, tytuł sugeruje, że faktycznie to jest Mikołaj, ale ja wam nie opowiem, może po prostu jakaś legenda jest. Faktycznie początkowo chciałem też użyć, kurczę, tutaj spójrzcie, tego Boby Fetta, Book of Boba Fett zaraz za rogiem. Swoją drogą już dziś, już za godzinę na moim kanale W T F Kloc pojawi się ta figurka, jeżeli chcecie się jej przyjrzeć. Jest u nas w shopie, kosztuje kilka złotych, więc jest całkiem sensowną alternatywą, jeżeli chodzi o pozyskanie Boby Fetta w, w fajnych, małych pieniądzach, więc wpadajcie koniecznie na mój kanał W T F Kloc. I początkowo on miał tutaj zasiąść, ale faktycznie, kurczę, stwierdziłem, że chyba jeszcze nie dorosłem do mieszania Lego z podróbkami, ale powoli dorastam i kto wie, co przyniesie tutaj przyszły rok, moi drodzy. Może właśnie takie miraże tutaj, może takie roszady tutaj też zajdą międzyklockowe, kto wie, no w mockach by się o to prosiło, tym bardziej, że mamy naprawdę świetne figurki. Tymczasem, czy ten mocek jest świetny? Czekam na wasze opinie, czekam na wasze tutaj zdanie, co sądzicie, jak mi on wyszedł. Mi się on podoba i naprawdę będzie mi stał na półce i robił za bardzo fajną atrakcję. Postawię go zaraz obok innych swoich Mikołajów, chociażby przed telewizorem. No i cóż, moi drodzy, mi pozostało wam życzyć, no fajnego czasu spędzonego w te święta. No i też, żebyście dostali pod choinkę to, co faktycznie chcecie, a nie coś, co wam jest niepotrzebne i pójdzie na śmietnik, nie? Prawda? Bo to chyba by było najgorsze, prawda? Dzięki, że byliście tutaj dzisiaj i mam nadzieję, że widzimy się już wkrótce w kolejnych odcinkach. Bye!